Siemano, witajcie, ja jestem Kuba, czyli skiro, a na dzisiejszym filmie będę grał tylko i wyłącznie nowym minigunem i karabinem z ubocza. Tak, bo to są dwa nowe itemki w tym sezonie. Chodzi mi oczywiście tutaj o broń, prawda? I zanim przejdziemy do tego filmu, to nie będę prosił o subskrypcję, ani o łapkę w górę, czy tam o kod skiro. Tylko proszę was, abyście weszli do mojego Twitcha, ponieważ tam gram sobie z widzami w Fortnite'a i w inne gierki, więc myślę, że jest warto. Teraz macie link tutaj na dole i oczywiście w opisie. Dobra, najważniejsze pytanie, gdzie jest teraz ubocze? Ubocze jest tutaj, na kocim kąciku. Z tego, co zdążyłem zauważyć, karabin z ubocza wylatuje z każdej skrzynki, która się tam znajduje. No prawie z każdej. A żeby zdobyć miniguna, to już jest trochę cięższa sprawa, bo trzeba chyba zabić jednego z tych stworów, prawda? A jak tu leci tyle osób, to może być naprawdę ciężko. Dobra, jestem w środku, witam, witam, jakaś skrzynka tutaj po boku. Ej, tu jest sporo ziomeczków, z tego co widzę. Proszę, nie strzelajcie, ja tutaj... No nie, nie strzelaj. Proszę, oby tutaj był ten karabin. E, jest ten karabin, nice. A nie, to jest minigun, co ty gadasz? Czyli minigun też tak po prostu sobie ze wszystkiego leci. Ale tu są ścinki, co jest? Słyszałem tutaj gracza. Dobra, byczku, stój, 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 stój. To nie jest prosta sprawa. No. Nagrywam ten odcinek już tydzień czasu. No można powiedzieć, że prawie tydzień. I za każdym razem wychodzi właśnie tak jak w tej pierwszej gierce. Nie wiem, jak nie nagrywam, to idzie mi naprawdę rewelacyjnie, bo wygrywam gierki i tak dalej. I robię sporo fragów, a teraz no nie ma takiej opcji. Super. Proszę, żeby teraz mi się gierka nie zacinała. Po co mi to? Nie wiem po co. Ale specjalnie to zebrałem, żeby nikt inny tego nie zebrał. Dobra, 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 dobra. Mamy jednego gościa. No i teraz wystarczy strzelać i pokonywać te boty. Ej, co jest? Ty! No nie gadaj, że tu tyle skrzynek jest. Ja je po prostu, nie wiem, przeoczyłem. O, fioletowa wersja, nice. Oczywiście leczenia i takich e, dodatkowych rzeczy mogę używać, tak jak na przykład, nie wiem, granatów, bo czemu by nie. Teraz postaram się zebrać trochę tych, tych rzeczy do ulepszania, o tego czegoś, żeby sobie porobić mityczne wersje tych przedmiotów, bo mi się kończy amunicja powoli. Siema, byczku, dobra. Siema, kumpel. Oho, dobra, mamy go. Ale że ja żyję i dwa fragi zrobiłem, to chyba, nie wiem, rekord jakiś? To już jest potężny secik. Czemu ten przez ścianę przechodzi? Ja nie chcę nic mówić, ale mi się powoli amunicja kończy. Ale mi się tu giera zacina, no co jest? O, ktoś tu przyleciał. Ktoś tu przyleciał. Siema, byczku. Fajnie, jak ty masz pompę, ja nie mam. O, dobra. Ale że ja lepszy po raz pierwszy. A takiegoś napoceńca, który od razu chciał mnie podjechać. Legendarny karabin z ubocza. Proste, że tak. Może jeszcze się uda zaraz mityczny zrobić. Kolejne ulepszanko i mam teraz jeszcze minigana złotego, legendarnego w sumie. Jestem w ogóle w szoku, że cały czas nikt mnie jeszcze nie podjeżdża, prawda? Ja tu sobie tak biegam na chillku. I żadnych graczy jak na razie dookoła. Uuu, teraz jakiś boss, dobra, zaczynamy zabawę. Pierwszy pokonany. Dobra, drugi pokonany i może jakieś ammo do minigana? O, dziękuję. Ty, jakiś gracz tutaj jest. Jakiś gracz tutaj jest. Dobra, uciekam, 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 uciekam. Ty no, przypał, przypał. Dobra, dostał. Rzucam granaty pod siebie i uciekam. Wiem, co teraz muszę zrobić. Muszę stworzyć sobie mityczny item. Bo czemu nie? Zaraz mogę to stracić. Stworzyłem go. Dostał. Nie ma kewa. Dostał sporo. To jest ten moment, co nie? To jest ten moment. Podjeżdżam go.
Później już nie będzie takiej opcji. Ucieka mi, ucieka mi. Z tej strony wybiegnie, na sto procent wybiegnie z tej strony. Jest tutaj. Nie widzę go przez tego wielkiego skina. Mam kolejnego ziomeczka. Nie wiem, ja całą gierkę spędzę na uboczu. Aktualnie no cała giereczka. Ty no nie bijcie aż tak. Teraz sobie tworzymy drugi mityczny itemek. Tak o. Dlatego teraz opuszczam y, ubocze i nazbieram jeszcze trochę maców, żeby było na końcówkę gry. Fajnie by jeszcze było, gdybym miał w ogóle okazję wykorzystać te wszystkie macy, które teraz zbieram. Bo znając życie, zaraz dostanę jakąś snajpę i będzie po mnie. Jest ziomeczek, jest ziomeczek. I chyba nie chcę z nim walczyć. No spokojnie, jest jeszcze siedem osób do końca łącznie ze mną, więc na chillku. Jak nie muszę, to nie będę się strzelał. Czy to jest w ogóle on? Ten sam? Chyba tak. W ogóle mega słabo, że nie ma żadnej strzelby z ubocza, bo... Bo jednak jej tutaj brakuje, prawda? A jakby się schować na dachu tylko od strony ubocza? Ty, to jest plan. Jeszcze sobie wszedłem yy, na poddasze, tak jakby. Tylko ta kolejna strefa nie za bardzo mi pasuje. A ja sobie tutaj chilluję bombę, a oni się tam strzelają przede mną. Tutaj jest jeden, tam jest drugi. A gdzie są pozostali w ogóle? Halo, bo ja tu ich nie widziałem. Okej, już wiem, jeden jest pode mną, bo przed chwilą coś otworzył. Drugi jest tam, a trzeci w tym miejscu. To brakuje mi jeszcze czwartego. Aha, fajnie. No, dostałem bomby oczywiście, bo chłop się nagle pojawił. Ten, którego szukałem. Oho, nice. Pokonali się. W teorii mógłbym go tutaj rozwalić właśnie. Tam jeszcze jest leczenie, co nie? Spróbuję. Spróbuję po to pójść. Apteczka zawsze spoko. Czyli zostało mi dwóch gości, jeden z R P G jest gdzieś tam, a drugi nade mną. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale może go jakoś właśnie w taki sposób yy, skolapsuję. Nie, nie dało rady chyba. Chociaż może jeszcze tam rzucę. Ostatnie jakie mam. Ale w ogóle mi dzisiaj jakąś gierkę zacina. Widzę tutaj jednego. Spróbuję go teraz rozwalić. Kulturalnie, albo jednak nie. Cały czas ten gościu z R P G mnie irytuje po prostu, irytuje mnie. Jeszcze te ścinki. A bo on jest tam! Co jest? Ja właśnie słyszałem jakieś, nie wiem, rzeczy obok mnie, ale nie wiedziałem, że gościu jest na takim H G. I nawet nie wiadomo, jak to zniszczyć teraz, chyba że tak. Co jest? Byku, ja tutaj próbuję nam pomóc i skolapsować tamtego u góry. No i teraz możemy się bić. Jak ziomeczek dostał kolapsa. Tak zwanego. Ty dostaniesz jeszcze bomby. Matca niestety mam coraz mniej, ale wydaje mi się, że on też ma mało. No i co, koleżko, musimy iść chyba na górę, co? A tutaj jest ty? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Jesteś po mnie. Jesteś po mnie. Kurde, tak blisko. Chociaż jednak daleko, bo miał dużo H P, ale było blisko. Wydaje mi się, że już nie ma co grać kolejne giereczki, bo ta była na tyle dobra, że chyba już nie dam rady tego przebić. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się już na kolejnym filmie i na streamach na Twitchu, więc jeszcze raz was zapraszam. Pa, pa, no i cześć.